Całe twoje życie kręci się wokół jednego niewypowiedzianego zdania. Nie zawieść innych. Nigdy. W pracy bierzesz dodatkowe rzeczy, chociaż masz już dość. Poprawiasz błędy innych, bo będzie szybciej, jak zrobię to sam. Siedzisz dłużej, nawet jeśli nikt ci tego nie powie wprost, bo czujesz, że tak trzeba. W relacjach odpowiadasz na wiadomości nawet wtedy, gdy chcesz mieć święty spokój. Tłumaczysz czyjeś wybuchy. Ona ma ciężko, nie chcę dokładać. Przepraszasz, nawet gdy to ty zostałeś zraniony. W rodzinie pamiętasz o imieninach, prezentach, świętach, nastrojach wszystkich. Pilnujesz, by nikt się na nikogo nie obraził. Często jesteś pośrednikiem w konfliktach, mimo że cię to wykańcza. Masz głowę pełną myśli. Nie chcę robić problemu, nie będę marudzić, inni mają gorzej. Jak odmówię, uznają mnie za egoistę. Jak nie pomogę i coś się stanie, to będzie moja wina. Twoje ciało też mówi swoje. Napięte barki niemal przez cały dzień. Płytki oddech, trudność z pełnym rozluźnieniem nawet w łóżku, przed snem, uczucie czuwania, jakby coś za chwilę miało się wydarzyć. Masz problem z odpoczynkiem nie dlatego, że nie masz czasu, dlatego, że gdy tylko próbujesz odpocząć, włącza się poczucie winy. Siedząc na kanapie myślisz, mogłem jeszcze to wysłać, powinienem zadzwonić do mamy, bo znowu będzie się martwić. Leżę, a tyle rzeczy jest do zrobienia. W kontaktach z innymi skanujesz atmosferę. Z tonu głosu wyczuwasz, czy ktoś jest dziwnie cichy. Z jednej emotki w wiadomości potrafisz wyciągać wniosek, że ktoś jest zły. Z małej zmiany w zachowaniu znajomego możesz przez pół dnia analizować, co zrobiłeś źle. Masz też swoje sekretne zasady. Jak będę wystarczająco miły, to nie zostanę odrzucony. Jak będę pomocny, to będą mnie potrzebować. Jak się dostosuję, to będzie bezpiecznie. I jedna rzecz, której bardzo nie lubisz przyznać przed sobą. Czujesz ogromne zmęczenie tym, że zawsze musisz być dorosły, ogarnięty, odpowiedzialny, nawet gdy w środku masz ochotę po prostu przestać dźwigać. To nie jest zwykła empatia. To jest przymus opiekowania się innymi kosztem siebie. I jeśli czujesz, że to o tobie, przejdźmy do tego, skąd się to w ogóle wzięło. Patrzymy teraz przez linię przywiązania.
To jest sposób, w jaki twoje ciało i mózg nauczyły się odpowiadać na pytanie, czy obok mnie jest ktoś, kto mnie chroni i widzi, czy jestem sam. Jeśli jako dziecko musiałeś być rozsądny wcześniej niż inni, słyszałeś teksty. Ty jesteś ten mądry, na tobie mogę polegać. Pocieszałeś rodzica, gdy płakał. Był załamany, miał kryzys. Wchodziłeś w rolę mediatora między dorosłymi. To twoje ciało dostało bardzo jasny komunikat. Żeby było w miarę bezpiecznie, muszę przejąć odpowiedzialność. To ma swoją nazwę. Parentyfikacja, sytuacja, w której dziecko emocjonalnie lub praktycznie staje się dorosłym dla dorosłego. Nie chodzi tylko o robienie zakupów czy pomaganie w domu. Chodzi o to, że to ty byłeś emocjonalnym stabilizatorem dla rodzica. I tu dochodzimy do kluczowego pojęcia z obszaru przywiązania. Zdezorganizowany styl przywiązania. Brzmi skomplikowanie, więc rozłóżmy to na proste elementy. Styl przywiązania to sposób, w jaki reagujesz na bliskość, oddalenie, konflikty i wsparcie. W zdezorganizowanym stylu dzieje się coś bardzo trudnego. Ta sama osoba jest czasem wsparciem, a czasem źródłem lęku, chaosu, napięcia. Dla dziecka to sytuacja bez jasnych zasad. Raz twoje łzy są za dużo, przestań, nie histeryzuj. Innym razem ten sam rodzic jest czuły i troskliwy. Raz masz być duży i dzielny, innym razem słyszysz, jak dobrze, że jesteś. Bez ciebie bym zwariował. Co robi wtedy twoje ciało? Uczy się ciągłej gotowości. Zaczynasz skanować twarz rodzica, przewidywać jego nastrój, dostosowywać się, zanim jeszcze cokolwiek się wydarzy. To nie jest świadoma decyzja. To jest strategia przetrwania. Z dorosłej perspektywy widać to tak. Masz niezwykle wyczulony radar na emocje innych, jesteś bardzo odpowiedzialny, przejmujesz zadania ponad swoją miarę. Twój system nerwowy nie umie odpocząć, bo bezpieczeństwo zawsze wiązało się z tym, że muszę coś zrobić, żeby było dobrze. Zdezorganizowany styl przywiązania oznacza, że chcesz bliskości. Boisz się jej, czujesz odpowiedzialność za emocje drugiej osoby i jednocześnie lęk przed jej wybuchem, zniknięciem lub rozczarowaniem. Łącząc to z parentyfikacją, dziecko, które musiało być dorosłe, wyrasta na dorosłego, który ciągle próbuje trzymać wszystko w ryzach, kosztem siebie dba o spokój w relacjach. A gdy choć raz powie, nie czuje się jak zdrajca, To nie jest charakter. To jest efekt tego, jak nauczyłeś się utrzymywać minimum bezpieczeństwa w domu. Spójrzmy teraz na to, jak wygląda twoja codzienna pętla. Punkt startowy: lęk przed zawiedzeniem. Pojawia się sytuacja. O ktoś prosi cię o pomoc. O w pracy zbliża się termin. O rodzina oczekuje, że jak zwykle ogarniesz. Zamiast pytać siebie, czy ja chcę, czy ja mogę, twój system automatycznie pyta, co muszę zrobić, żeby nikt nie był rozczarowany. Natychmiastowe tak. Nawet jeśli masz od razu impuls, żeby odmówić, szybciej od tego impulsu jest strach. O, że ktoś się obrazi, o, że ktoś poczuje się odrzucony, o, że stracisz czyjeś dobre zdanie. Więc mówisz, spoko, zrobię. Przejęcie odpowiedzialności ponad miarę. Nie tylko robisz to, o co cię proszą. Robisz więcej. O dopilnowujesz szczegółów, o kontrolujesz terminy, o czuwasz nad nastrojem innych w procesie. W efekcie o oni mogą odpuścić, o ty bierzesz na siebie wszystko, zmęczenie i cichy gniew. Pod koniec dnia czujesz o napięcie, o rozdrażnienie, o wewnętrzne mam dość. Pojawiają się myśli, o czemu nikt nie widzi, ile robię, o czemu zawsze ja, o czy naprawdę nikt nie potrafi ogarnąć czegoś sam. Ale tego nie pokazujesz. Poczucie winy za własny gniew. Kiedy już poczujesz złość, szybko włącza się kolejny głos. O, przesadzasz. O inni naprawdę mają trudniej. O bądź wdzięczny, że w ogóle cię potrzebują. Więc przekierowujesz złość na siebie. O, jestem niewdzięczny. O, jestem beznadziejny, że się tak czuję. Jeszcze więcej dawania, żeby zagłuszyć poczucie winy. O, robisz kolejny miły gest. O, przepraszasz za własne granice. O, zgadzasz się na kolejne rzeczy. I pętla się zamyka. Dlaczego standardowe rozwiązania nie działają? Muszę się bardziej postarać. To tylko wzmacnia starą strategię z dzieciństwa. Im więcej daję, tym bardziej zasługuję na spokój. Tylko że ten spokój nigdy nie nadchodzi. Czytanie o asertywności bez pracy z ciałem. Rozumiesz, że powinieneś stawiać granice, ale gdy przychodzi moment powiedzenia, nie twoje ciało reaguje o przyspieszone tętno, o ścisk w gardle, o uczucie, że zaraz stanie się coś złego. Złość na wszystkich dookoła. Wchodzisz w tryb ludzie mnie wykorzystują. Problem w tym, że sam ustawiasz się w roli tego, kto ma ratować. O nie pokazujesz swoich limitów. O inni przyzwyczajają się, że ty ogarniesz.
To nie jest tylko kwestia złej woli ludzi wokół. To jest utrwalony wzorzec relacji, który zaczynał się lata temu. A więc sami nie wychodzą z tej pętli, bo twoje ciało wciąż wierzy, że bezpieczeństwo bycie potrzebnym i niezawodnym. Teraz część najważniejsza. Co możesz zacząć robić inaczej, konkretnie i realnie? Krok pierwszy. Nazwij problem po imieniu. 1. Zapisz zdanie. Byłem dzieckiem, które musiało być dorosłe. Niosę odpowiedzialność, która nie należała do mnie. 2. Dodaj kolejne. To nie jest wada charakteru. To jest stara strategia przetrwania. To brzmi prosto, ale jest kluczowe. Twój mózg latami traktował to jako tak po prostu jest. Potrzebuje nowej etykiety. Krok drugi. Stop klatka przed automatycznym tak. Na początek nie ucz się od razu mówić nie. Najpierw ucz się nie odpowiadać od razu. Wprowadź jedną zasadę. O jeśli ktoś o coś prosi. O zanim odpowiesz, bierzesz jeden spokojny oddech i mówisz: daj mi chwilę, dam znać za 10 minut, albo sprawdzę, czy dam radę. Odezwę się za moment. Twój cel na tym etapie. O zamiast automatycznego tak, o wprowadzić mikroprzerwę. To jest trening nerwowy. Uczyć ciało, że nie musi reagować natychmiast, żeby było bezpiecznie. Krok trzeci. Mikro nie, które nie niszczą relacji. Nie zaczynaj od wielkich konfrontacji. Zacznij od mikroodmów w bezpieczniejszych sytuacjach. Wybierz trzy obszary. O wiadomości od dalszych znajomych, o drobne przysługi w pracy, o rodzinne, może byś jeszcze. Ustal gotowe zdania. O teraz nie dam rady, mogę jutro później innym razem. O dziś potrzebuję już odpocząć. Następnym razem chętnie pomogę. O to już poza moim zakresem. Spróbuj zapytać X. Twoje zadanie na pierwszy tydzień. Powiedzieć chociaż 3 razy nie w takich drobnych sprawach. Klucz. Nie tłumacz się nadmiernie. Im więcej tłumaczenia, tym więcej poczucia winy. Krok czwarty. Oddawanie odpowiedzialności tam, gdzie jej miejsce. Dorosły, który był rodzicem dla swoich rodziców, często nadal dźwiga ich emocje. Czas na małe przesunięcie ciężaru. Zauważ, kiedy wchodzisz w rolę o terapeuty dla mamy taty, o doradcy, który ma rozwiązać ich problemy, o mediatora w ich konfliktach. Ustal nową granicę o słyszę, że to dla ciebie trudne, ale nie dam rady tego dźwigać. O to coś, z czym najlepiej pogadać z terapeutą przyjacielem w twoim wieku. O nie chcę być wciągany w wasze konflikty. Zacznij od jednego zdania tygodniowo. Jedno zdanie, w którym odmawiasz bycia dorosłym nad dorosłymi.
Krok piąty. Budowanie choć jednej bezpiecznej więzi. Zdezorganizowany styl przywiązania goi się w relacjach, nie w izolacji. Ale nie chodzi o idealnego partnera. Chodzi o przynajmniej jedną osobę, przy której uczysz się, że możesz powiedzieć nie i nie zostaniesz zostawiony. Możesz mieć gorszy dzień, możesz się nie uśmiechać, a ktoś nadal zostaje. To może być terapeuta, terapeutka, przyjaciel, przyjaciółka, partner, jeśli jest gotowy na taki proces. Twoje zadanie. Wybierz jedną osobę, przy której czujesz się choć trochę bezpieczniej niż przy innych. Zrób z nią mały eksperyment. Opowiedz coś. Bardziej szczerze niż zwykle. O na przykład, dziś nie mam siły udawać, że wszystko jest ok. Zobacz, co się stanie. Krok szósty. Dzienny nawyk. Jedna rzecz tylko dla mnie. Twój system nauczył się cały czas robić dla innych. Musisz mu pomóc nauczyć się robić dla siebie. Każdego dnia zapisz o jedną rzecz, którą zrobiłeś tylko dla siebie. O nawet jeśli to 5 minut ciszy z herbatą, o 10 minut spaceru, o jedna rzecz, której świadomie nie zrobiłeś dla innych. Nie oceniaj, czy to wystarczająco dużo. Liczy się fakt. Dziś ja też byłem ważny. Po miesiącu zobaczysz, że twoje granice stają się trochę wyraźniejsze. Ciało choć minimalnie częściej się rozluźnia. Automatyczne tak pojawia się odrobinę rzadziej. Byłeś dzieckiem, które musiało być dorosłe. Dziś jesteś dorosłym, który wciąż zachowuje się tak, jakby cały świat zależał od jego ogarnięcia. To nie jest twoja wina, ale teraz to twoja odpowiedzialność, czy nadal będziesz żyć w tej samej pętli. Masz prawo nie ratować wszystkich, nie być zawsze silny, nie brać na siebie cudzych emocji, uczyć się odpoczywać bez poczucia winy. Twój system przywiązania kiedyś nauczył się, że bezpieczeństwo, bycie potrzebnym, niezawodnym, cichym ratownikiem. Dziś możesz zacząć uczyć go czegoś innego. Bezpieczeństwo, bycie w relacji, w której ty też jesteś widziany i brany pod uwagę. Na koniec zostawię ci jedno konkretne wyzwanie. Przez najbliższe 3 dni, za każdym razem, gdy ktoś poprosi cię o przysługę, zrób jedną stop klatkę. Dam znać za chwilę. Wybierz jedną sytuację, w której normalnie powiedziałbyś tak, a tym razem powiesz nie, dziś nie dam rady. Zobacz, co się wydarzy. Zauważ, że świat się nie kończy. Zauważ, co się dzieje w twoim ciele. Zapisz to.
Bo prawdziwe dorosłość dziecka, które kiedyś musiało być dorosłe, zaczyna się wtedy, gdy przestaje dźwigać to, co nigdy nie było jego, i krok po kroku zaczyna brać odpowiedzialność. Już nie za wszystkich, ale za siebie.